Masz wiele poziomów rzeczywistości.
Nie, już nie nagrywaj, skończmy z tym.
I siedzą tak, oglądają swoje filmy.
Ale śmieję się z siebie.
Siebie śmieje siebie. Jebie? A co mi jebie, jak ja się śmieję z siebie?
Jebie ci w krzyżu.
Bo ci jebie. W odbycie.
Bum.
Czego masz w przepycie? Dziurę w odbycie.
O, znalazł się poeta, głowa nie ta.
To są moje poezje. A, o, wierszyk mam dla was. Na tym YouTubie ja będę miał jak Ślązok na grubie. Ja se tam nawet i chuja zgubię.
Nie, nie przeklinaj. Ej, zbanują.
brat mnie ciągnie, Brat mnie ciągnie tu za ucho, ale Ja powiem ci, że ja cię wyruchom, ale nie poduchom.
Żeby ci nie było głucho.